We checked on top of the roof, down below, inside, on the floor.
Sprawdziliśmy cały kontener od dachu po podłogę. Wszystko z nim w porządku.
So I'm very happy with the container overall. So now we're ready to take a deeper look into the commodity of the container.
Teraz przyjrzymy się zawartości. Trzeba prześwietlić 1000 worków z cukrem.
Still hopeful.
Wciąż mamy nadzieję.
It could literally be anywhere. So we're going to go through every single bag.
Kokaina może być wszędzie, dlatego prześwietlimy każdy worek.
We're going to send every one through the x-ray here, and hopefully we find something in one of these bags.
But yeah, it's going to be a big job.
To czasochłonne i wymagające siły.
It's going to be a long time, and it's going to be a lot of muscle, putting some elbow grease into it and trying to dig down, getting a little dirty, trying to find something.
Musimy się nadźwigać i ubrudzić, żeby coś znaleźć. Wierzą, że los im sprzyja. Kolumbia to 16. światowy producent cukru i pierwszy producent kokainy.
So we're throwing each bag in individually on, going through each image, seeing if we can find any discrepancies among the image.
Prześwietlamy każdy worek osobno. Szukamy jakichkolwiek nieścisłości. Muszą przy tym podjąć wszelkie kroki ostrożności.
Super dark.
Bardzo ciemno. Po godzinie sprawdzili 200 worków.
We're going to change the inspection method up a little bit.
Trzeba zmienić metodę, bo obraz nie jest wyraźny.
We're just not getting good, clear images with the x-ray. Everything's so condensed, so thick, everything just looks like a big blob.
Zawartość jest zbita, wygląda jak jedna masa. Drugi sposób to przebicie każdego worka.
So a lot of times what they'll do is they'll take the actual contraband and they'll put it inside the sugar, and then they'll wrap it around.
Zwykle umieszczają narkotyk w środku i obsypują cukrem.
So you take these little probes, we probe the sugar, and if the probe doesn't go all the way through, it hits something inside, you know something's inside that's not supposed to be there.
Jeśli próbnik nie przejdzie na wylot, w worku może być coś schowane. Trzeba sprawdzić każdy worek.
The intel was like 500 kilos. There's a lot in here.
Podobno jest tego 500 kilogramów.
So you can literally put one pallet, we'll put a couple narcotics in each pallet.
Narkotyki mogą być na kilku paletach.
So if we don't probe all of them, you can miss it.
Jeśli nie zbadamy wszystkich, możemy coś przegapić.
It's very simple. The brown sugar.
Brązowy cukier? Ładnie pachnie.
There's like 8 more.
Jeszcze 8. Upał utrudnia pracę.
Trying to stay positive. Trying to stay positive.
Próbujemy myśleć pozytywnie.
I'm trying to stay <laughs> positive.
Jest potwornie gorąco.
It's so hot. It's brutal right now. 6 left.
Po godzinie niczego nie znajdują.